Hej, hej, witajcie moi kochani. Dzisiaj postanowiłem zrobić odcinek z otwierania skrzynek. Jak widzicie, nazbierało się ich już dwadzieścia, więc postanowiłem nagrać, jak je otwieram. Może trafi nam się coś dobrego, na przykład nowa postać Squeak albo Belle. Mam nadzieję, że Belle się nie trafi, bo planuję kupić karnet, więc gdybym teraz ją trafił, to praktycznie bez sensu byłoby kupowanie karnetu. Ale dobrze, zaczynajmy. Wezmę telefon i otwieramy. Pierwsza skrzyneczka, co nam wypadnie? dwadzieścia pięć hajsu, to jest bardzo mało. dziewięć do P. O, i zobaczcie, już pierwsza skrzyneczka i już nam się podświetla. Co nam się trafiła? Gwiezdna moc. Co to robi? Pocisk super ataku Shelly spowalnia wrogów na cztery i pół sekundy. O, to bardzo dobrze. Może i Shelly ostatnio dużo nie gram, ale zastanawiałem się nad kupnem, nad kupnem tej gwiezdnej mocy w sklepie. Dobrze, jedziemy dalej. Nie najgorsza skrzynka. Zostało jeszcze dziewiętnaście. Otwórzmy sobie kolejną. pięćdziesiąt hajsu, o wiele lepiej. dwanaście do Nani słabo. I trzydzieści do Ems. Może być. Nie najgorsza skrzynka, choć bywało lepiej. Otwórzmy sobie kolejną. pięćdziesiąt hajsu całkiem dobrze. dziesięć do Maxa jest bardzo słabo. dwanaście do Poco też jest bardzo słabo. No i trzynaście do Franka też jest bardzo słabo. Ale jedziemy dalej. Zostało siedemnaście skrzynek. Może coś ciekawego się trafi. No, mamy sześćdziesiąt hajsu. dziesięć do Jackie. jedenaście do Piper to też słabo. No i czternaście do Maxa. No to ta skrzynka znowu była słaba. Ale otwórzmy sobie dalej. pięćdziesiąt hajsu to dobrze. dziesięć do Ems. dwanaście do Dynamike'a też słabo. No i czternaście do Rosy. Kolejna słaba skrzynka. piętnaście. Co my tu mamy? sześćdziesiąt hajsu. dziesięć do Bulla. dwanaście do Dynamike'a. dwanaście do Karla. No coś mamy chyba złą pasę, bo widzę, że od trzech skrzynek jakiś kompletny shit mi wypada. Ale dobrze, może w następnych coś się trafi. Mamy pięćdziesiąt hajsu. dziesięć do Edgara, słabiutko. czternaście do Franka też słabiutko. dwadzieścia do Rosy też bardzo, no dobra, może nie bardzo słabo, ale bywało lepiej. Ile nam zostało skrzyneczek? Zostało nam trzynaście skrzyneczek. Jeszcze widzę, że muszę przydzielić pięćset punktów, ale to zrobię może kiedy indziej.
Otwórzmy sobie kolejną skrzyneczkę. sześćdziesiąt hajsu, dziesięć do Daryla słabiutko, dwanaście do Poco słabiutko, dwadzieścia do Surge'a, no może być i podwajać żetonów, no oczywiście, ale w końcu przynajmniej je trafiam. Bo zresztą tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, że nie trafiałem bardzo często na to. czterdzieści hajsu, osiem do Dynamike'a słabiutko, dziewięć do Broka też słabiutko, no i trzydzieści do Franka w miarę dobrze. Choć i tak uważam, że ta skrzynka była bardzo słaba. Co my tu jeszcze mamy? sto hajsu, no to jest bardzo dużo prawie. dziewięć do Colette słabiutko, dziesięć do Daryla słabiutko, no i dwanaście do Lou też słabo. dziesięć skrzyneczek, może jest jeszcze jakaś szansa coś wylosować dobrego. osiemdziesiąt hajsu to dużo, dziewięć do Rafsa to dużo. trzydzieści do Karla, no to mi się bardzo podoba. I trzydzieści do Surge'a też mi się podoba, nie najgorsza, już tak śre-, taka średnia ta skrzynka. Co my tu mamy? Jeszcze dziewięć skrzynek, zobaczmy. sto hajsu, no całkiem nieźle. dwadzieścia do Bulla też całkiem nieźle. dwadzieścia do Surge'a też całkiem nieźle. I trzydzieści do stu. No ta skrzynka taka średnia była. Widzę, że z każdą kolejną skrzynką coraz lepsze dropy są. Dobra, jedziemy dalej. pięćdziesiąt hajsu słabo, osiem do Bo też słabo, trzynaście do Surge'a też słabiutko i piętnaście do Broka słabiutko, ale przynajmniej dostaniemy po dwa żetonów. Widzę, że chyba Superkel mnie wysłuchał, jako na ostatnim odcinku mówiłem, że rzadko trafiam po dwa żetonów. Ale dobra, jedziemy dalej. pięćdziesiąt hajsu, osiem do stu słabiutko, osiem do Daryla słabiutko i dwadzieścia do Jackie. No ta Jackie chociaż poprawiła tą skrzyneczkę, ale dalej jest słabo. sześć skrzyneczek do końca, zobaczmy. osiemdziesiąt hajsu, dobra. dziesięć do stu fatalnie, trzynaście do B fatalnie i szesnaście do ośmiobitowca fatalna skrzynka. Zostało nam pięć. Jedziemy dalej. sto hajsu, dobra. dziesięć do Nani słabiutko. Do Jackie trzynaście też słabiutko i piętnaście do Daryla fatalnie. Kolejna fatalna skrzynka, ale zostały nam jeszcze parę skrzynek. Dobra, jedziemy. pięćdziesiąt słabo, El Primo słabo, ośmiobitowiec, no to już ładnie, bo trzydzieści i trzydzieści do Dynamike'a. No i kolejne po dwa żetonów, no to już mamy sześćset.
Zostały jeszcze trzy skrzyneczki. Dobra, otwórzmy je sobie. Co my tu mamy? pięćdziesiąt pięć. Słabo. Znowu słabo. dwanaście do Franka fatalnie. I trzydzieści do Dynamike'a może być. No ale ja bym tą skrzynkę mimo tego Dynamike'a ocenił bardzo źle. Ale zostały jeszcze dwie skrzyneczki. No otwórzmy sobie. I mamy tak, osiemdziesiąt hajsu, dobra. Do ośmiobitowca dziewięć, słabo. No do Colette słabiutko, też prawie dziewięć, bo dziesięć. No i do Edgara trzynaście, bardzo słabo, bardzo słaba skrzynka. No i została nam ostatnia skrzynka. Otwórzmy sobie siedemdziesiąt hajsu, słabiutko. dziewięć do pana P, też bardzo słabo. I jedenaście do Bibi, ale już widzę, że mi zaczyna mrygać i mam nadzieję, że to będzie jakiś brawler, a nie kolejna gwiezdna moc czy gadżet. I co? No, gadżet trafiliśmy jeszcze do Daryla. I co on robi? Daryl wiruje, ziejąc huraganowym ogniem we wszystkie strony. Każdy strzał zadaje czterysta obrażeń i ładuje jego super atak o dwadzieścia pięć procent. Jeże-, jeśli trafi wrogów. Ładunki na mecz trzy. No może być, przetestuję go. W sumie nawet teraz mogę go przetestować. Ale to może najpierw damy sobie, e, ulepszenie o pięćset punktów, tylko muszę pomyśleć mniej więcej, którego ulepszyć. Kogo by tu ulepszyć? Najlepiej na dziewiąty poziom. Ale kim ja tu gram bardzo często? Kim ja tu gram? Poczekajcie, muszę sobie mniej więcej przekalkulować, co wybrać. W sumie czemu nie? Może weźmy sobie Emz. Tak, myślę, że Emz będzie dobrym pomysłem. Trochę ją ulepszymy. Zobaczmy, jakie mamy misje. Mhm. No to może zróbmy sobie jeszcze z misję jedną. Dobra, zróbmy sobie misję z Emz. Zdobędziemy ze sto punktów do karnetu. Dobra. Musimy rozwalić tego robota. No, no, dawaj, dawaj. A, ładuje się, dobra, dobra. No, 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 dawaj. A, dobra, nie trafił nas, bo już się bałem. Dobra. Poczekajcie, spowolnimy go trochę. A, dobra. Bo się zatrzymał, ja myślałem, że coś to da nam, jak go spowolnimy. Dobra. O nie, niestety nasz zginął, dobra. Ale nas to nie interesuje, bo nas jest jeszcze dwóch, ale tu nas goni kolega.
Czekajcie, chcę go jakoś tak... O, fuck. Dobra, jestem w dupie, że tak powiem. Muszę się ich jakoś pozbyć. O, dobra, odrodził się na mnie. To już nie jestem w dupie. Dobra, bijemy gościa. Dobra, bijemy go, bijemy. Myślę, że się uda, bo to nie jest jakiś wysoki poziom trudności, a poza tym ma już pięćdziesiąt H P. Także myślę, że się uda go rozwalić. Choć tu widzę, Rosa się pcha. Aż za bardzo. O, dobra. Dobra, spowolnijmy ich. Ajajajajaj, poczekajcie. Ajajaj, tutaj jeszcze nas zachodzą od drugiej strony. Dobra, obijamy go, obijamy. Musi się nam udać. Nie ma takiej opcji, żeby się nie udało. Czekajcie, pomożemy mu. Dobra. Ajajaj, myślałem, że będzie strzelał, bo się zatrzymał. Dobra, obijamy, obijamy. O, dobra, tutaj nam się... Dobra, powstrzymajmy go. Ajajajajaj. Dobra, dobra, obijamy. Ajajajajaj, karamba. Musimy stąd uciekać. Dobra, mamy przejście, ale nas obijają. Dobra, dobra, ajajaj, zabił mnie, ale dobra, ma piętnaście życia, to myślę, że raczej sobie poradzimy. No, dawaj, dawaj, dawaj. No, on sobie przyszedł, ale ty go obijasz, no. Jeszcze Colt jak przyjdzie, to już będzie w ogóle fest. No, a ja się jeszcze zaraz odrodzę, więc nie, to już jest w sumie wygrane. Nie ma opcji, żebyśmy to teraz przegrali. Także odpalamy to i... No, już leży w sumie. No, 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 dawaj, dawaj, dobra. No i git.
No i to by było w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.